Piknik policyjny w Myślęcinku. Bydgoszcz informuje. Policjanci z Komendy Miejskiej Policji w Bydgoszczy zorganizowali imprezę dla mieszkańców. Zaprezentowali na niej tajniki swojej pracy. Podczas pikniku można było sprawdzić swoje umiejętności strzeleckie oraz fizyczne. Biegi z przeszkodami odbywały się w P Z, czyli w pełnym umundurowaniu policyjnym. Funkcjonariusze przygotowali dla gości również zagadki kryminalne oraz uczyli musztry policyjnej. Przy stolikach była możliwość obejrzenia sprzętu policyjnego i poznania szczegółów związanych z rekrutacją do policji.
Staraliśmy się na nim pokazać, jak atrakcyjny może być nasz zawód, różne jego formy pełnienia. Byli przewodnicy psów służbowych, kontrterroryści, różne inne, tutaj ruch drogowy na, mot- na motocyklach, kłady z, z ogniwa wodnego. No, staraliśmy się tutaj pokazać naszą pracę nie tylko od strony, jak gdyby, jak na ulicy ludzie nas oglądają, tylko od, od środka.
Czytaj więcej na w w w kropka bydgoszcz informuje kropka p l.